Przed nami kolejny odcinek cyklu Sportowy Kraków. Tym razem poznamy dyscyplinę trochę niecodzienną jak na Kraków, bo szermierkę. Jest z nami Michał Sobolewski z Zarządu Infrastruktury Sportowej w Krakowie. Cześć, Michał.
Cześć.
Michał, powiedzmy, gdzie się znajdujemy, na terenie jakiego klubu?
Jesteśmy w hali sportowej przy ulicy Czerwieńskiego 16, gdzie swoją siedzibę ma Krakowski Klub Szermierzy.
Powiedz mi proszę, co to jest za klub, jakie ma tradycje, no i czy możesz się czymś pochwalić?
Tak, to jest jeden z najbardziej utytułowanych i jeden z najstarszych klubów szermierczych w Polsce. Klub działa nieprzerwalnie od 1910 roku i od tego czasu zachowuje ciągłość, jeżeli chodzi o szkolenie właśnie szermierzy. To także klub, który od 11 lat organizuje w Krakowie Trofeum Smoka Wawelskiego, zawody dla kadetów i kadetek, które się cieszą bardzo dużą popularnością. Są zawody wpisane w Puchar Europejski i z roku na rok rosną w siłę.
A my zaraz sprawdzimy dokładnie, jak stać się częścią tego klubu.
Prowadzimy treningi dla każdej kategorii wiekowej, więc żeby stać się częścią klubu, nie trzeba spełniać żadnych specjalnych wymagań. Przyjmujemy dzieci od 7 roku życia. Najlepszy czas, żeby zacząć, to przedział mniej więcej od 7 do 10 roku życia. Natomiast później dołączenie także jest możliwe, jednak trzeba wdrożyć się w bardziej zaawansowaną grupę. Mogą trenować także u nas dorośli. Mamy dwie bardzo prężnie działające grupy rekreacyjne, początkującą i zaawansowaną. W grupie zaawansowanej trenują zarówno osoby, które zaczęły jako dorośli i trenują już od kilku lat, ale także weterani szermierki, którzy trenowali za młodu. Treningi grupy rekreacyjnej to zdecydowanie nastawienie na walki, na czystą szermierkę, nieco ćwiczeń technicznych. Natomiast jeśli chodzi o grupy dziecięce, prócz szermierki dużą wagę przywiązujemy do treningów ogólnorozwojowych, tak aby trening specjalistyczny nie przeszkadzał w żaden sposób w zdrowym, zrównoważonym rozwoju młodego człowieka.
W naszej bogatej historii wychowaliśmy wielu medalistów i medalistki Mistrzostw Polski, Europy, świata, a także medalistów olimpijskich. Również w ostatnich latach podobne sukcesy miały miejsce. Najlepiej śledzić informacje o nas na naszej stronie internetowej kks.krakow.pl oraz na naszym Facebooku.